Ej, słuchajcie, to jest ostatnie ujęcie przed Brazylią. Jasiu, jak komentujesz nasze siedzenia?
Są tragiczne i boję się lecieć.
A ty, Ajmer?
Ja bardziej się tego do Frankfurtu bałem.
Czemu?
No bo pierwszy od ileś tam czasu, nie? Bo ostatnio leciałem tak z 5 lat temu.
A. Okej.
No więc trzeba było sobie przypomnieć, jak się lata, nie? Jak to mówią.
No dobra. Kuba,
Umysł latać.
zadaj to pytanie, które zadałeś nam przed chwilą.
Jakie oceniacie procentowo, że się rozpierdolimy? Bo ja zakładam, że się rozjebiemy, żeby się po prostu nie zawieść, jak się rozjebiemy, nie? A mówiłem, że się nie rozjebiemy.
Nie no, przesada, kurwa, odpukaj to, chłopie. Buldzik.
Ale chciałem tylko powiedzieć, że jeśli się rozjebiemy, to rozjebią się również dwa inne teamy z nami, więc.
Nie no, kurwa, odpukujemy to, jebać. Tak właśnie wygląda, widzowie, Buld w samolocie. On po prostu nie chce widzieć tego świata. Ajmer.
Siema.
Jesteś sadystą.
Jestem sadystą, no.
Masochistą.
Jestem sadystą. Godzina 30 do końca. Spoko, szybko minęło, tak szczerze. Kamery do góry, kurwa.
Bomby, zaraz zaczynam klaskać. Ej, kiedy to się klaska?
I teraz.
Teraz?
Teraz wstawaj, gdzie
Jeszcze nie?
Jak Jak tu macie?
Ortszeit, meine Damen und Herren, ich darf Sie herzlich am Flughafen von São Paulo
To klaskał, kurwa, z tyłu.
Ej, ktoś klaskał, kurwa,
willkommen heißen.
Ja
stary.
Bitte bleiben Sie nur so lange
pierdolę. On tak gada teraz.
To nie my.
angeschnallt sitzen, bis wir hier unsere endgültige Parkposition erreicht haben.
Ja znam brazylijski. Powiem wam, widzowie, że Dziewa miał spinę, prawie się pobił, ale to musicie oglądać do końca.
It's 5 minutes past 6 a.m., ladies and gentlemen. I'd like to welcome.
Siemanko, jesteśmy już w Brazylii, jak widać, chłopie Brazyliana. Nie mógłbym być sobą, gdybym czegoś nie zajebał z samolotu. Czyli wziąłem se kurwa, wziąłem se kocyk. Kwadrat, wypowiedz się o tym.
Ale o czym?
O locie. O flight.
O locie? Ja już mówiłem, dla mnie spoko było. Jak na to, ile lecieliśmy?
Ej, ja w ogóle spałem prawie cały lot, nie?
No da, ty miałeś spanko, dobra, no, to wiedziałem. Są tutaj zawodnicy z innych krajów, jeszcze nie wiedzą, że będą dymani, słuchajcie, na serwerze za 2 dni. Elo.
Ha, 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 ha.
Wahaha.
Ha, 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 ha.
Dalej się na tę taśmę i jedź.
<laughs> Nie, no nie, bo kurwa wyjebią nas z airportu. Jest, mamy wszystkie bagaże, kurwa, zwycięstwo.
Jest, ma Szymon? Dobrze, petarda.
Tak, tak.
Passt halt leider nicht oben rein, weißt du? Ja, hab ich.
Chodź, misiu.
Pięty do podłoża, co ty kurwa amatorze, no.
To jest pierwszy skład w Brazylii.
Chujowo tutaj. Ja się nie dociera to do mnie, nie?
Chłopie.
Przyszłem sam, wyszłem sam.
Do Poloneza wsiadam.
My dzisiaj się nie myjemy.
No co ty pierdolisz?
Tylko podmycie paszek i zlanie się perfumem.
Nie.
Lanie się szampanem dzisiaj.
Szymon mówił, że naleje na kamienie w saunie.
Szymon, to chyba nie jest prawda.
No naleję no.
No spójrzcie tutaj tym pawim okiem.
Dobrze jest to spojrzenie na vlog.
GG guys.
Jesteśmy w Brazylii 20 minut i już jest GG.
Już jest przypał.
<laughs> Zatrzymali nas.
Ja już chcę wracać do domu.
Nie.
Da się to odkręcić?
Jednak nie chcę, jednak mi się nie podobają widoki.
Ej, Kenobi naruchał przypału od rana.
No tak, no bo...
Służba celna.
O, i tutaj no po prostu kierowca jakby licytuje się z służbami.
No ale to nie jest policja chyba. Co to kurwa jest?
To jest transito.
A, ten, służba transportu.
Oni patrzą, czy on nie wiezie przypadkiem 6 Polaków.
Nie,
Niezarejestrowanych w bagażu podręcznym.
oni patrzą, czy ludzie drzewa z lasu nie kradną.
I kocy siedzi, nie? My pokazujemy wszystko z Brazylii, nie tylko te dobre rzeczy, tylko te też złe, nie?
No tak to wygląda.
No tak. Mówimy jak jest.
Na dachu.
No.
To jest to.
I my tu mieszkamy.
Patrz, jaki w rzece jest syf, też to pokażę. Zaraz będzie.
A to jest nasz hotel.
I już myślałem, że śmieci są w rzece, ale chyba nie. Ty, a murek taki cienki, pa. Niezła akcja. No ale tak sobie to wyobrażałem, patrz tam. Masz miasto i jest tyle lasu, że to jest chuj, nie? Rowerem leci, nie? Takie są konsekwencje spóźniania się, no.
Czek.
My jesteśmy po prostu punktualni i 01 zamykamy drzwi. Gość musiał rowerem Bolta zamówić, nie? Lajma, o, Lajma.
Słuchajcie, jesteśmy już w hotelu, zameldowani, w końcu umyci po 20 iluś tam godzinach. <laughs> I zaraz będziemy uderzać się w
No.
Pokaż tutaj.
Uderzamy na zwiat.
miasto. Drogi perfum Kuba kupił na lotnisku.
Nie, na lotnisku to się kurwa psikałem każdym jaki był.
Patrzcie, dostaliśmy prezenty w ogóle. Podkładeczki.
Tak, koszulki.
Koszulki, zobaczcie, tu jest normalnie
Będziemy ich gierczyć.
Jakub Dziewa. Jest czapeczka od Intela.
Jest full cap, każdy dostał full capa.
Tak jest. Jest Jasiu.
Pokaż ten widok seksu i rozpusty.
Jest, patrzcie, jaki jest widok z pokoju. Jest klasa. Sam. Ała, się jebnąłem. Ej! Ile jest stopni?
Jest w chuj. Od chuja.
30 ponad stopni. 30 stopni, rozumiecie to?
Ej, szczerze, jesteśmy 30 sekund, a mi już...
Powinno być cały czas. Ej, chuj, szukamy fryzjera.
Ej, idziemy do barbera, do drugiego barbera brazylijskiego.
Ej, my jesteśmy
Ej, nie wziąłem karty, kurwa.
Dobra, no będziemy zakładać za siebie.
Kartę, jaką?
Opalamy się. A wy jak tam w Polsce?
Ja się wstydzę, ja się wstydzę.
Czego się wstydzisz, Kuba? Co ty?
Ja cię też nagrywam, stara.
To jest po prostu podwójne. Tutaj właśnie budują scenę pod lana naszego.
O kurwa, pa jaki widok, zaraz tam staniemy.
To jest nasz hotel, słuchajcie widzowie.
Raz, mówię, że z tymi butelkami się czuję, jakbym był w filmie jakimś, bo w filmach właśnie często są bez etykiet, nie? No ale w sumie ja się tutaj czuję, jakbym był w filmie, więc...
Ty wyglądasz jak z filmu, chłopie.
Jak?
Wyglądasz jak CJ, coś takiego, nie? Jak Franklin. Jakbyś jesteś, tylko jesteś biały. Jakbyś
Zapierdol breaka po prostu.
Różne postacie. Czy broń jest legalna w Brazylii?
Ja nie wiem. Nie mam pojęcia.
Szymon, chciałbyś kupić? Czy co?
Nie, chciałbym wiedzieć, czy
Bo chodzi ci
gość może zrobić.
Chodzi ci odnośnie Stanów, Że tam są często a jest legalna broń.
Tak. No, o to mi chodzi.
A tu jest jakaś ogromna hala w ogóle, warto też wspomnieć.
O, nie wiem, czy to będzie widać tak.
Się w moim żargonie. Może cię podsadzę. Wychylisz swój łepek.
O kurwa, wielka hala po prostu.
Byłem, no ale już wiesz. Nie mamy czasu teraz gadać.
Byłem, serio byłem. Co ty pierdolisz?
No, ale serio byłem.
Brazylii to chyba kurwa galerii.
To jest darmo, nie?
Nie pytaj. Dobra, nie ma o czym gadać. Nie gadaj, stary. Ale jak to gdzie jest kurwa? Rio? Nie stary, w São Paulo. Ale ty jebany betoniarzu. Cztery.
Są chyba jakieś fundamenty pod budowę.
Nie, to są te. Nie jest to fabryka, to jest barierka.
Z oceanu chyba.
Nie, to jest bariera.
Z oceanu!
Bariera betonowa przecież chyba.
A jakbyśmy pojechali nad ocean, Chłopie, to jest 100 kilometrów.
A 100 kilometrów, kurwa, nie ma szans chyba.
Nie da się, kurwa, nie da się.
Lipa w chuj.
Chyba żeby nam zrobili dobrze i nas zawieźli o 8 rano autokarem.
Ej, Kuba, na co ty czekasz? To podjechało.
Proszę.
Proszę! <laughs> No ale to miałeś się zabrać, chłopie, no.
Kolejny wędr, kolejny
Pielgrzym, który przywędrował.
pielgrzym, który przywędrował. Ale to jest taśma Watykanu.
No tak. Wracamy do hotelu. Patrzcie, mamy kurwa rondo. Kuba, weź rondem pojedź po prostu.
Rondo Regana.
<laughs> Rondo Regana to jest. Kuba po prostu jedzie rondem.
Badziewa jest jak rondo.
Mamy fontannę. Polska. O. Są nasi bracia, słuchajcie. Przy granicy. Once again, brother.
Hello.
For vlog, you know?
Hello, hello.
Once again, brother, for vlog right now.
Ajde, brate, for vlog, let's go.
Bro, you are already dressed up.
Yes.
Cool, it looks cool actually.
Looking good, handsome.
Show me back. Nice, nice, nice. My po prostu mamy chill w Brazylii z zawodnikami z całej Europy. Tak jest. A wy jak tam, kurwa, w Polsce? Minus 80 stopni?
Mi się wydaje, że to nie ten, bo nie pamiętam.
No to jest ten. <laughs> Ej! Wstawać, kurwa! Wstawać, bo jest sesja o 15, wstawać, kurwa! Ej, Matix, tutaj musisz wypikać prawie wszystko.
Konieczne wysadzenie cebuli.
Ej, jak to słychać, patrz, kurwa.
Tak.
Po weź sobie, kurwa, Krystian.
Konieczne jest wysadzenie cebuli, ja ci daszuję.
Ja przecież ten... Boję, że to kurwa nie będą potrafili kurwa grać. Jak oni całe życie się z kurwa rękę grają.
Ale kto?
No tak. Że oni kurwa, oni ze swoim golem dostaną heada i potem moje pierdolę, stoi, nie widziałem go.
Jak oni... No, to ja... Ale ty...
A jeszcze dziewa im tego, wybiegnie kurwa im na środek mapy, jak on to ma w zwyczaju.
Idziemy na sesję.
Za chwileczkę.
Ja nigdzie nie idę.
No dobra, no to chuj. Jasiu ma chill, jak widzicie.
Tak, ale później jeszcze o 18 jedziemy gdzieś tam, nie?
No ceremonia otwarcia.
Ale to jest na stadionie już.
Chyba tak, no. Zebranie teamowe.
Nie ma dobrego.
Nie, mówię, że nie ma.
Omówienie.
Omówienie naszej grupy.
Dobry.
Ale to nie jest kurwa taka Turcja, gdzie czujesz strach, nie?
Dobra, przedstawcie widzom grupę gdzieś.
Nie, nie.
Grupę.
Nikt nie ma.
Jaka jest?
Wiemy, że jest
No dobrze, jest Turcja
Turcja, Egipt z white cardu, Argentyna
Argentyna, Kanada.
Kanada.
i Panama.
i chyba Francja.
I chyba Francja.
I co?
No bo ile ma być drużyn?
Kto będzie najtrudniejszy?
Chuj wie.
Francja.
Francja?
Francja?
A nie Egipt?
A czemu nie?
Nie no, Egipt.
Przecież Egipt to gówna grają, no co wy?
Ale to jest team.
Ale...
No i co z tego? Że to jest team,
No tylko.
Wiesz, oni prawie wjebali na Ubreaka.
ale we Francji,
No bo tam wszyscy, no ale tam wszyscy są chujowi, a będzie lepszy team.
no ale to jest taki team, że oni...
Ale kto gra we Francji?
Nikt, kurwa.
Twins.
I Wowki.
Nikt.
Nawet nie wiesz co, się trzymasz swojej racji. No ja widziałem te niki, to mówię.
Loki. No Twins, Loki i dalej nie wiem kto.
Po prostu znam kilku i dlatego mówię, no bo dla mnie te...
Nie Loki, Wołki.
Nie Loki, Wowki.
Aha, ja myślałem, że Loki jest tam.
Ej, Ajmer, nie musisz w tym iść na ceremonię otwarcia, jak chcesz.
Ale ja chcę reprezentować Polskę po prostu poza granicą.
No dobra.
No, dla mnie też.
No.
Chociaż panie nam powiedziały, że nawet właśnie nie jest wskazane.
Tak?
Tak, że ładnie, schludnie się ubrać.
Idź się przebierz, chłopie, bo wyglądasz. No, widać, że z Polski przyjechał.
Ja idę w pieski, kurwa, ja w jamniczki pójdę, tak?
Ja sam koszulkę to chodzę.
Jamniczki, kurwa, mnie poprowadzą. No i git.
Kto ci pranie zrobi?
No, stary, wiesz, że to frędzle.
Ból, ty jetlag masz.
No mam trochę jetlag, no. Jak mnie, kurwa, budzicie napierdalaniem w drzwi, a ja człowieku śpię, to co? To jest jetlag, no.
Ej, ja bym nie otwierał wam, serio.
Człowiek
Ja bym wam nie otworzył.
chory, kurwa, ledwo się przebudził i wy mi przychodzicie do pokoju i drzecie mordę, no
Już zamknięty jest. <laughs> Jak spał.
Oni nie zamkną mnie.
kurwa.
No dobra, no to sorry.
Czego się spodziewałeś, no?
Kurwa, patrzcie to. Jedziemy na ceremonię otwarcia, jest chuj ludzi. Słuchajcie, tak to wygląda, moi drodzy.
Ej, ty nagrałeś to, co się działo w busie?
Tak, tak.
Mojego seta?
Nagrałem twojego seta. Shouty, my friend. Remember, you don't have to do this. You don't have to do this. This is a scary thing to do.
Hey! Oh, you have to give up, my friend! My friend, this is like Entropic Journey in BRL! Kurwa, give up! Oh!